Kiedy mówimy o związkach, większość ludzi automatycznie kojarzy je ze szczęściem i spełnieniem. Od najmłodszych lat jesteśmy uczeni, że znalezienie partnera to jeden z fundamentalnych celów życia. Filmy, muzyka, a nawet sama struktura społeczna wzmacniają przekonanie, że samotność to problem, który należy rozwiązać. Ale co, jeśli ta nieustanna pogoń za drugim człowiekiem jest w rzeczywistości ucieczką od nas samych? Carl Jung, jeden z największych myślicieli psychologii głębi, uczy nas, że najważniejsza podróż, jaką możemy odbyć, nie prowadzi do drugiego człowieka, ale do naszego własnego nieświadomego umysłu. Mówi o procesie indywidualizacji, integracji wszystkich części naszej psychiki, także tych, które wypieramy lub odrzucamy. Problemem wielu relacji romantycznych jest to, że często stają się one formą ucieczki od tego procesu. Wiele osób wchodzi w związki nie dlatego, że czują się kompletne, ale dlatego, że oczekują, iż partner wypełni ich wewnętrzną pustkę. Projektują na drugą osobę wszystko to, czym sami chcieliby być, wszystko, czego im brakuje, zamieniając relacje w grę zależności i frustracji. Jung ostrzega przed niebezpieczeństwami takich projekcji. Zakochując się, nie widzimy drugiej osoby taką, jaka jest naprawdę, lecz jej idealizowaną wersję, wytwór naszego własnego nieświadomego umysłu. To oznacza, że wiele związków opiera się na iluzji. Na początku partner wydaje się idealny, ponieważ odzwierciedla to, co nasza podświadomość chce widzieć. Jednak z czasem rzeczywistość daje o sobie znać, a niedoskonałości wychodzą na jaw. To, co było pasją, zamienia się w rozczarowanie, a pożądanie w rutynę. Ten cykl powtarza się, ponieważ wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, że projektują na partnera własne pragnienia i lęki. A teraz zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, co by było, gdybyśmy zamiast szukać u kogoś brakujących nam części, nauczyli się odnajdywać je w sobie. Życie w pojedynkę może być do tego doskonałą okazją. Kiedy jesteśmy sami, musimy zmierzyć się z naszymi cieniami, tymi aspektami siebie, które próbujemy ukryć lub zignorować. Samotność, której tak się boimy, może stać się zaproszeniem do głębokiego zanurzenia się we własną psychikę. Bycie singlem nie oznacza samotności, a tym bardziej nieszczęścia. Wręcz przeciwnie, gdy uczymy się być wystarczający sami dla siebie, nasze relacje, niezależnie od tego, czy to przyjaźnie, relacje zawodowe czy miłosne, stają się znacznie zdrowsze. Znika zależność, znika nadmierna projekcja. Zamiast szukać kogoś, kto nas uratować, sami stajemy się kompletni. Ale co z argumentem, że człowiek jest istotą społeczną i potrzebuje bliskości? To prawda.
Jednak istnieje zasadnicza różnica między chęcią bycia z kimś a desperacką potrzebą posiadania partnera. Ta druga sprawia, że stajemy się zakładnikami własnych emocjonalnych braków. Ta pierwsza natomiast daje nam wolność wyboru. Zamiast akceptować cokolwiek ze strachu przed samotnością, możemy świadomie decydować o tym, z kim chcemy dzielić życie. Więc czy związki naprawdę są trucizną? A może to sposób, w jaki wchodzimy w relacje, pełen nierealnych oczekiwań i emocjonalnej zależności, sprawia, że nas zatruwają? Jeśli przyjrzymy się bliżej dynamice większości związków, zauważymy niepokojący wzorzec – zanikanie indywidualności. Romantyczna miłość, idealizowana w kulturze zachodniej, często wiąże się z przekonaniem, że para powinna stopić się w jedność, że pragnienia, marzenia, a nawet tożsamość partnerów powinny się ze sobą zlewać. Problem w tym, że taka symbioza może stać się dusząca, prowadząc do utraty ja na rzecz my. Carl Jung ostrzega przed tym ryzykiem, opisując archetyp animy i animusa, nieświadome obrazy kobiecości w psychice mężczyzny i męskości w psychice kobiety. Wyjaśnia, że w relacjach projektujemy te wewnętrzne wyobrażenia na partnera, oczekując, że zaspokoi on nasze emocjonalne potrzeby. W ten sposób tworzy się nieświadoma zależność, w której jedna osoba liczy na to, że druga uzupełni jej braki. Jednak ta iluzja prędzej czy później się rozpada, a wraz z nią pojawiają się konflikty, frustracje i rozczarowania. Rozwiązanie tego dylematu nie polega na unikaniu związków za wszelką cenę, lecz na tym, by najpierw zbudować zdrową relację z samym sobą. I właśnie w tym tkwi ogromna wartość życia w pojedynkę. Kiedy jesteśmy sami, mamy przestrzeń, by naprawdę się poznać bez wpływu partnera, który projektuje na nas własne oczekiwania. Samotność, wbrew powszechnemu przekonaniu, nie jest problemem. Jung uważał introspekcję za kluczową ścieżkę do procesu indywidualizacji, czyli stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy, wolni od masek i zewnętrznych wpływów. W ciszy samotności możemy usłyszeć własne myśli, zrozumieć nasze emocje i zbudować silną, autentyczną tożsamość. Wielu ludzi w obawie przed tym konfrontacją z samym sobą przeskakuje z jednego związku do drugiego, nigdy nie zatrzymując się, by zapytać, kim jestem, gdy nie jestem z nikim. W efekcie powtarzają te same niezdrowe schematy, doświadczając tych samych rozczarowań i popełniając te same błędy. Życie w pojedynkę daje nam szansę na zintegrowanie naszego cienia, tej ukrytej części psychiki, w której tkwią nasze stłumione cechy, lęki i niewyrażone pragnienia. Zamiast projektować tę ciemną stronę na partnera, co często dzieje się w relacjach, gdy oskarżamy drugą osobę o egoizm, chłód czy kontrolowanie, nie zdając sobie sprawy, że tak naprawdę odrzucamy własne nieakceptowane cechy. Możemy zmierzyć się z nią bezpośrednio.
To sprawia, że stajemy się bardziej kompletni, bardziej świadomi siebie i mniej skłonni do poszukiwania w innych tego, co tak naprawdę możemy odnaleźć jedynie w sobie. A gdy już osiągniemy ten stan indywidualizacji, dzieje się coś niezwykle istotnego. Przestajemy postrzegać związki jako konieczność, a zaczynamy widzieć je jako wybór. Ta różnica jest subtelna, ale fundamentalna. Nie szukamy już kogoś, kto nas dopełni, ale kogoś, kto będzie nam towarzyszył, bez więzów, bez zależności, bez destrukcyjnych projekcji. Dlatego życie w pojedynkę nie jest tylko lepsze w praktycznym sensie, jest to cenna okazja do psychologicznego i duchowego wzrostu. To czas wewnętrznej budowy, odnalezienia harmonii z samym sobą. Paradoksalnie, dopiero gdy nauczymy się czuć kompletnymi w samotności, jesteśmy gotowi na zdrowy, dojrzały związek, jeśli kiedykolwiek zdecydujemy się w niego wejść. Istnieje powszechne przekonanie, że miłość romantyczna jest szczytem ludzkiego doświadczenia, nieuniknionym przeznaczeniem każdego, kto pragnie prowadzić pełne życie. Ale czy ta narracja rzeczywiście nam służy? A może raczej więzi nas w cyklach frustracji i emocjonalnej zależności? Carl Jung pomaga nam lepiej zrozumieć ten problem, przypominając, że ludzka psychika składa się z przeciwieństw, które muszą zostać zintegrowane. Świadomość i nieświadomość, pierwiastek męski i żeński, rozum i emocje. Tymczasem tradycyjny model związku często tworzy sztuczny podział między tymi biegunami, spychając na partnera te aspekty nas samych, których nie potrafimy zaakceptować lub rozwinąć. W ten sposób wielu mężczyzn oczekuje, że ich partnerki będą ucieleśnieniem wrażliwości i czułości, które oni sami tłumią, podczas gdy wiele kobiet projektuje na partnerów siłę i stabilność, których im brakuje. Taka dynamika nie tylko prowadzi do emocjonalnej zależności, ale również hamuje prawdziwy rozwój psychologiczny. Zamiast szukać u innych tego, czego nam brakuje, powinniśmy skierować uwagę do wewnątrz i samodzielnie rozwijać te cechy. A najlepszym sposobem, by to zrobić? Życie w pojedynkę. Kiedy jesteśmy sami, mamy swobodę eksplorowania wszystkich aspektów naszej psychiki, bez wpływu zewnętrznych oczekiwań. Możemy odkryć, kim naprawdę jesteśmy, bez potrzeby dostosowywania się do ról narzuconych przez relacje. To pozwala nam żyć w sposób bardziej autentyczny, wolny od ciągłej potrzeby uzyskiwania aprobaty partnera. Co więcej, życie w pojedynkę uczy jednej z najtrudniejszych, ale i najbardziej wyzwalających lekcji. Nikt nie jest odpowiedzialny za nasze szczęście poza nami samymi. Związki często stają się ciężarem, ponieważ nakładamy na partnera nierealistyczne oczekiwania, oczekując, że to on zapewni nam szczęście.
Ale to zadanie niemożliwe do wykonania. Nikt nie może nam dać tego, czego sami nie potrafimy odnaleźć w sobie. Jung wierzył, że prawdziwa transformacja następuje, gdy nauczymy się akceptować swoją własną pełnię. Oznacza to przyjęcie zarówno naszych zalet, jak i wad, naszej siły i słabości. Życie w pojedynkę stwarza idealne warunki do tej podróży, ponieważ pozwala nam dojrzewać bez zewnętrznych rozproszeń. Wiele osób boi się samotności, ponieważ nauczono ich postrzegać ją jako porażkę lub dowód własnej nieadekwatności. Ale bycie samemu nie oznacza bycia samotnym. Wręcz przeciwnie. Gdy jesteśmy w zgodzie ze sobą, nasza własna obecność staje się wystarczająca. Zaczynamy cenić swoją wolność, własne zainteresowania i autentyczne relacje, nie dlatego, że ich potrzebujemy, ale dlatego, że ich pragniemy. I to właśnie ta wolność czyni życie w pojedynkę tak potężnym doświadczeniem. Bez więzów emocjonalnej zależności możemy żyć na własnych zasadach. Możemy zmieniać miasta, odkrywać nowe pasje, poświęcać się duchowemu rozwojowi lub po prostu cieszyć się ciszą, nie tłumacząc się nikomu. Życie staje się otwartą przestrzenią, w której możemy się nieustannie kształtować i rozwijać. To nie oznacza, że związki są same w sobie złe. Chodzi o to, by podchodzić do nich w inny sposób. Zamiast szukać partnera z potrzeby, powinniśmy wybierać go z pełnej świadomości. A taka decyzja jest możliwa tylko wtedy, gdy nie kieruje nami strach przed samotnością. Dlatego zamiast traktować życie w pojedynkę jako stan przejściowy lub problem do rozwiązania, warto spojrzeć na nie jak na szansę na stanie się najlepszą wersją siebie. Bo ostatecznie zdrowy związek może powstać tylko wtedy, gdy spotykają się dwie pełne osoby, a nie dwie połówki, które desperacko próbują się do siebie dopasować. Jeśli przeanalizujemy historię ludzkości, zauważymy, że koncepcja związku zawsze była powiązana z zewnętrznymi potrzebami, przetrwaniem, sojuszami rodzinnymi, stabilnością ekonomiczną i utrzymaniem porządku społecznego. Jednak wraz z rozwojem społeczeństwa i wzrostem znaczenia indywidualnej niezależności, idea miłości romantycznej uległa transformacji. Problem polega na tym, że mimo pozornej wolności wyboru we współczesnych relacjach, wiele osób wciąż czuje się uwięzionych w emocjonalnie dysfunkcyjnych schematach. Carl Jung zwróciłby uwagę na to zjawisko, mówiąc o utożsamianiu się z narzuconymi rolami społecznymi. Od najmłodszych lat jesteśmy kształtowani przez kulturowe archetypy, które dyktują, jak powinniśmy się zachowywać w relacjach. Kobieta ma być opiekuńcza, emocjonalnie dostępna i wyrozumiała, podczas gdy od mężczyzny oczekuje się siły, racjonalności i roli żywiciela.
Takie oczekiwania prowadzą do psychologicznej nierównowagi, ponieważ zmuszają ludzi do tłumienia kluczowych aspektów własnej osobowości, by dopasować się do określonych ról. Życie w pojedynkę daje natomiast szansę na zerwanie z tymi ograniczeniami. Bez konieczności dostosowywania się do oczekiwań partnera, możemy pozwolić sobie na bycie sobą. Bez strachu przed oceną czy odrzuceniem. Możemy eksplorować nowe zainteresowania, na nowo określać swoje wartości i, co najważniejsze, nauczyć się kochać siebie bez potrzeby zewnętrznej aprobaty. I tu dochodzimy do kluczowej kwestii. Miłość własna jako fundament zdrowych relacji. Jung powiedziałby, że większość cierpienia w związkach wynika z tego, że ludzie tak naprawdę nie znają siebie. Wchodzą w relacje, oczekując, że to partner rozwiąże ich wewnętrzne konflikty, nie zdając sobie sprawy, że te problemy należą wyłącznie do nich. Kiedy idealizacja upada, pojawia się rozczarowanie. Nie dlatego, że partner się zmienił, ale dlatego, że pierwotna projekcja była jedynie iluzją. Bycie singlem to potężne antidotum na tę pułapkę. Żyjąc samodzielnie, mamy czas i przestrzeń, aby zgłębiać swoje najgłębsze warstwy i stać się psychologicznie pełnymi, zanim wejdziemy w jakąkolwiek romantyczną relację. To oznacza zrozumienie swoich emocjonalnych ran, własnego cienia i nieświadomych schematów. Ciekawym zjawiskiem jest to, że wiele osób odkrywa swoją prawdziwą tożsamość dopiero po bolesnym rozstaniu. Dzieje się tak, ponieważ w trakcie związku zatracili część siebie, dostosowując się do oczekiwań drugiej osoby. Dopiero w samotności, wolni od tych wpływów, mogą odzyskać autentyczność. Ale czy naprawdę musimy przechodzić przez rozstanie, by odkryć, kim jesteśmy? Czy nie możemy świadomie wybrać tej drogi samopoznania? Życie w pojedynkę daje nam ten dar, wolność, by stać się najbardziej integralną wersją siebie. Uczy nas, że szczęście nie zależy od partnera, a najgłębsza miłość, jakiej możemy doświadczyć, to ta, którą rozwijamy wewnętrznie. Dlatego prawdziwe pytanie nie brzmi, czy bycie singlem jest lepsze od bycia w związku, ale czy jesteśmy gotowi kochać bez zależności, bez iluzji i bez destrukcyjnych projekcji. A w większości przypadków ta gotowość przychodzi dopiero wtedy, gdy nauczymy się czuć w pełni dobrze we własnym towarzystwie. Współczesna kultura nieustannie bombarduje nas przekazem, że szczęście jest nierozerwalnie związane z miłością romantyczną.
Reklamy, filmy, a nawet media społecznościowe wzmacniają narrację, że bycie w związku to synonim sukcesu osobistego, podczas gdy życie w pojedynkę jest często przedstawiane jako stan przejściowy, coś, co należy naprawić. Tymczasem Jung uczy nas, że ta mentalność skrywa głęboką prawdę. Wiele osób nie pragnie tak naprawdę związku, lecz iluzji, że relacja rozwiąże ich wewnętrzne problemy. Potrzeba bycia z kimś często wynika z głęboko zakorzenionego w psychice ludzkiej lęku. Lęku przed pustką, ciszą, własnym cieniem. Jung wierzył, że proces indywidualizacji, czyli droga do stania się pełnym i autentycznym sobą, może się rozpocząć dopiero wtedy, gdy konfrontujemy się ze sobą bez zewnętrznych rozproszeń. A niewiele sytuacji sprzyja temu bardziej niż życie w pojedynkę. Kiedy jesteśmy sami, musimy zmierzyć się ze swoimi myślami i uczuciami bez pośrednictwa partnera. Odkrywamy swoje niepewności, schematy zachowań, a nawet nierozwiązane traumy. To czas konfrontacji, ale także ogromnego wzrostu. Wielu unika tej drogi, wybierając rozproszenie w postaci kolejnych relacji, zamiast stawić czoła tym częściom siebie, które wciąż pozostają w cieniu. Społeczeństwo nie uczy nas, jak być szczęśliwymi w samotności. Wręcz przeciwnie, gloryfikuje ideę drugiej połówki, sugerując, że jesteśmy niepełni, dopóki nie znajdziemy kogoś, kto nas dopełni. Jung ostrzegałby nas przed tym błędnym myśleniem. Każdy człowiek jest sam w sobie kompletnym wszechświatem, a zdrowy związek może powstać tylko wtedy, gdy dwoje ludzi łączy się z miejsca pełni, a nie z desperackiej potrzeby uzupełnienia braków. Życie w pojedynkę pozwala na rozwinięcie prawdziwej autonomii emocjonalnej. Uczymy się brać odpowiedzialność za własne szczęście, czerpać przyjemność z samotności i budować życie, które daje nam satysfakcję niezależnie od obecności partnera. Ta niezależność emocjonalna nie oznacza arogancji czy zamknięcia się na miłość, ale dojrzewanie do tego, by wchodzić w relacje w sposób zdrowy, bez nierealistycznych projekcji i bez przerzucania na drugą osobę ciężaru własnych emocjonalnych ran. Co więcej, życie w pojedynkę daje wolność, którą często trudno utrzymać w związku. Wolność do odkrywania nowych pasji, podróżowania bez zobowiązań, rozwijania kariery bez kompromisów i, co najważniejsze, życia zgodnego z własnymi wartościami, a nie oczekiwaniami partnera. Nie oznacza to, że związki są więzieniem, ale nie da się zaprzeczyć, że wymagają kompromisów i dostosowania, co w pewnych momentach może ograniczać naszą indywidualną ekspresję.
Ostatecznie nie chodzi o to, by demonizować relacje, ale by zrozumieć, że życie w pojedynkę może być niezwykle wzbogacającym okresem, a nie gorszym etapem w porównaniu do życia we dwoje. Kto nauczy się dobrze żyć sam ze sobą, nigdy nie będzie naprawdę samotny, bo zawsze będzie w towarzystwie jednej osoby, której obecność towarzyszy mu przez całe życie, samego siebie. W trakcie tego filmu przyjrzeliśmy się, jak życie w pojedynkę może być potężną ścieżką do samopoznania i indywidualizacji. Pozostaje jednak kluczowe pytanie: jeśli bycie singlem może uczynić nas bardziej kompletnymi, dlaczego tak wiele osób wciąż desperacko poszukuje związku? Odpowiedź tkwi w nieświadomości zbiorowej. Jung uczy nas, że istnieją wzorce i przekonania głęboko zakorzenione w ludzkiej psychice, przekazywane przez pokolenia. Jednym z najsilniejszych z nich jest potrzeba przynależności. Człowiek ewoluował w społecznościach, gdzie więzi były kwestią przetrwania. Strach przed samotnością nie jest więc tylko psychologiczny, jest biologiczny. Istnieje jednak różnica między instynktem tworzenia więzi a emocjonalną zależnością. Bycie singlem nie oznacza bycia odizolowanym. Możemy i powinniśmy budować znaczące relacje z przyjaciółmi, rodziną i otoczeniem. Problem pojawia się, gdy związek romantyczny staje się jedynym źródłem poczucia wartości i sensu w czyimś życiu. To czyni nas podatnymi na toksyczne relacje i uniemożliwia nam rozwinięcie wewnętrznej stabilności. Jung postrzegał proces indywidualizacji jako drogę, którą każdy człowiek musi przejść samotnie. Nie w sensie izolacji, ale autentyczności. Wierzył, że każda osoba ma swoją unikalną ścieżkę i że prawdziwym celem życia nie jest znalezienie partnera, lecz odkrycie, kim naprawdę jesteśmy. Często jednak związek może zakłócić ten proces, zmuszając nas do kompromisów, które oddalają nas od naszej prawdziwej natury. Co dzieje się najczęściej? Ludzie wchodzą w związki, ponieważ czują wewnętrzną pustkę. Na początku pasja i nowość maskują ten brak, ale z czasem, gdy codzienność bierze górę, iluzja znika. Partner przestaje być zbawcą i zaczyna być postrzegany jako ktoś niewystarczający, ktoś, kto nie spełnił oczekiwań. Tak zaczyna się niekończący się cykl frustracji i poszukiwania kolejnych relacji. Prawdziwym antidotum nie jest znalezienie tej właściwej osoby, ale stanie się właściwą osobą dla samego siebie. Gdy uczymy się dobrze żyć w samotności, odkrywamy, że nie potrzebujemy związku, by czuć się spełnieni. Ta zmiana mentalności sprawia, że jeśli zdecydujemy się na relację, będzie ona oparta na wolności, wzajemnym szacunku i autentycznym połączeniu, a nie na lęku przed samotnością.
Ostatecznie najważniejsza lekcja, jaką Jung nam zostawia, to ta, że najistotniejszą relacją w naszym życiu jest ta, którą mamy ze sobą samym. Jeśli nie potrafimy siebie kochać, akceptować i rozumieć, żaden partner nie będzie w stanie tego zrobić za nas. Życie w pojedynkę nie jest przekleństwem. Może być największym darem, jaki otrzymamy. To czas wzrostu, odkryć i przede wszystkim wolności. A jeśli kiedyś zdecydujemy się na związek, niech to będzie wybór, a nie konieczność. Bo prawdziwe szczęście nie leży w drugim człowieku, ale w naszej własnej podróży ku samopoznaniu i indywidualizacji. Jeśli ten temat z Tobą rezonuje, podziel się swoją opinią w komentarzach. Czy uważasz, że życie w pojedynkę może prowadzić do głębszego samopoznania? Czy przeżyłeś okres samotności, który zmienił Twoje spojrzenie na związki? Porozmawiajmy o tym. A jeśli podobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Tutaj zagłębiamy się w tematy psychologii, samopoznania i nieświadomości, czerpiąc z nauk Carla Junga i innych wielkich myślicieli. Do zobaczenia w następnym filmie.